Środek lata, słoneczne południe. Dzisiaj idziemy zwiedzać przydomową roślinną oczyszczalnię ścieków. Tak wygląda właściwie z bliska. Obejdziemy sobie ją dookoła, zobaczymy, jak ona nam się tutaj rozwija i sprawuje, co na niej rośnie. Na pierwszym planie krzew pigwy, jakieś piwonie, krzew budlei, inaczej motyli, na którym rzeczywiście widać dziesiątki fajnych, fajnych, fajnych. Tak, takie są ładne właśnie. O, wszędzie ich pełno. Rosną również pałki, to jest podstawowa roślina na oczyszczalni roślinnej. Trawy ozdobne na obrzeżach, barwinek, floksy, jakiś bukszpan, krzew oliwnika. O, tutaj posadzone również były porzeczki, one są już po zbiorach i przycięte, ale owocują świetnie i jest to po prostu pożytek dla wszystkich. Na oczyszczalni, <clears throat> jak widać, też posadzone są maliny. No, ale widzę, że są już po dzisiejszych zbiorach. Ktoś nam tutaj przeleciał przez nie, bo nie zostały tylko same zielone, aczkolwiek jeszcze gdzieś tutaj. O, i coś dla mnie zostało. Jakiś dziki powojnik. Pałki piękne. Te trzeba będzie po prostu niedługo pościnać, bo za 2 miesiące one zaczną niesamowicie pylić i roznosić się po całym ogrodzie. Krzew aronii. O, piękne już dorosłe, dojrzałe. Proszę zobaczyć, jakie śliczne są te jagody, owoce aronii.
Oczyszczalnia znajduje się przy drodze. Dosłownie to jest kilkanaście metrów od drogi, ale nie jest uciążliwa w ogóle dla środowiska. Nie czuć żadnych zapachów. Znajduje się też w bezpośredniej bliskości budynku mieszkalnego. No, ze względu na powierzchnię, bo to zależy od ilości mieszkańców, nie jest to oczyszczalnia duża, ale spełniająca swoją rolę. W sumie tutaj może nie ma więcej jak 5 na 6 metrów. No, może troszkę więcej w całości. W zupełności wystarczy. Przebić się przez ten gąszcz to jest trudno. No, jest to na pewno ciekawy element dekoracyjny. Na pewno nie szpeci ogrodu, a spełnia bardzo pożyteczną rolę. No, przyjrzyjmy się jeszcze raz tym pięknym motylom, które na tym krzewie budlei. Nie tylko motyle, bo i widzę pszczółki nasze też tutaj pracują. O, jest to urok właśnie takich oczyszczalni, które mogą być również piękną ozdobą naszego domu. Dziwię się, że jest tyle różnych programów i lokalnych, i rządowych, ale ja osobiście nie słyszałem o takim, gdzie by dopłacano do budowy przydomowych oczyszczalni roślinnych. Bo jestem przekonany, że taka roślinna oczyszczalnia ścieków, nawet gdyby była najprymitywniejsza, gdyby miała nawet najmniejszą wydajność, to i tak będzie o wiele lepiej spełniała rolę oczyszczania niż po prostu to, co się robi na co dzień. Spuszcza się te ścieki przez dziurawe szamba albo się je po prostu wylewa do potoków. Tutaj na tą oczyszczalnię rzucane jest około litrów na dobę. I jak widać, te rośliny mają się tutaj na tym bardzo dobrze. Bujnie rosną, nic się im nie dzieje. Rosną krzewy owocowe, tak jakby te maliny, które naprawdę świetnie owocują na obrzeżach. Znajdują się też i porzeczki, i inne owocowe krzewy.
Dodajemy do szamb aktywator biologiczny, czyli te tak zwane bakterie, które nam jeszcze przetwarzają tą szarą wodę, bo na oczyszczalnię jest pompowana szara woda, a cyklicznie gęstą zawartość szamba jest po prostu wywożona. Wiele szczegółów związanych z budową tej oczyszczalni można znaleźć na filmikach mojego kanału, gdzie jest przedstawione rozwiązanie techniczne, jak to zostało wykonane, ile to mniej więcej kosztuje, więc zapraszam do oglądania. A znajdują się tam nie tylko te, które są związane z oczyszczalnią, ale szereg innych, być może ciekawych, które mogą zainteresować wszystkich.